Karpacki Szlak Rowerowy, ale niech Was nazwa nie zwiedzie, nie będziemy dzisiaj kręcić po Podkarpaciu. Dzisiaj sto procent Małopolska. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Rafał z tej strony i zapraszam na jesienną, gravelową, a może nawet i szosową pętlę po Beskidzie Wyspowym. Startujemy. Karpacki Szlak Rowerowy to bardzo, bardzo długa trasa. Oczywiście nie jestem w stanie wykręcić jej w jeden dzień. Poza tym zaczyna się w Leluchowie, zaraz przy granicy słowacko-polskiej. Później przez Muszynę Piwniczną prowadzi aż do Nowego Sącza. Ten odcinek łososińsko-rożnowski właśnie teraz będę próbował wykręcić. Także zaczynam w Czchowie, przy pięknej baszcie. Teraz będę zjeżdżał szybko w dół do Tropsztyna. Tam na chwileczkę zatrzymam się też przy zamku. I potem czeka mnie już spory, spory odcinek na zachód w stronę Myślenic i Jeziora Dobczyckiego.
Zamek Tropsztyn przede mną. Zatrzymam się tylko na chwilkę przy nim, a potem już prosto w górę po ścieżkach Beskidu Wyspowego. Zamek Tropsztyn i cudowne jezioro Czchowskie za mną. Jak widzicie, w porannym słońcu wygląda imponująco. Warto było wstać rano i tu przyjechać. No ale na zamek nie będę wjeżdżał, zwłaszcza że teraz jest zamknięty, bo on jest chyba czynny tylko w lipcu i w sierpniu. Także przede mną sporo wspinaczki w stronę Myślenic i Jeziora Dobczyckiego po ścieżkach i drogach Beskidu Wyspowego. Przejechałem przez Rajbrot, który też odwiedzałem, kręcąc po Beskidzie Wyspowym w wariancie M T B. Tutaj po lewej stronie macie też bardzo fajną górę, Łapusze Zachodnie, Wschodnie, z którego jest świetny widok na mm, całe pasmo łososińskie właśnie Beskidu Wyspowego, także polecam Wam bardzo gorąco. Link oczywiście wrzucam na karcie. No a ja teraz zjeżdżam szybko w dół z imponującym widokiem właśnie na Beskid Wyspowy. A przede mną piękne pasma Beskidu Wyspowego, które gorąco Wam polecam, zarówno jeśli chodzi o wycieczki rowerowe, jak i oczywiście również te klasyczne piesze wędrówki. No, spory podjazd teraz mnie czeka, no ale to było do przewidzenia, że tak to będzie, także niespodzianki nie ma.
Jedna trzecia trasy już za mną, czterdzieści pięć kilometrów. Jedzie się bardzo przyjemnie. Nie ma upału, nie ma też zimna, leciutko wieje, słońce się chowa, więc jest bardzo przyjemnie. Właśnie sobie też uświadomiłem, że prawdopodobnie będzie to pierwsza moja pętla w stu procentach szosowa. Ani razu nie będziemy wjeżdżać do lasu na ścieżki leśne, więc będzie można spokojnie szosą się wybrać. Także zachęcam już teraz wszystkich tych, którzy po Beskidzie Wyspowym chcieliby szosą się wybrać. Oglądajcie do końca. Na końcu oczywiście jest ślad G P X do pobrania, profil i mapka trasy, więc zachęcam. No tu z Wierzbanowej do Wiśniowej chyba jeden z trudniejszych odcinków. Ostro w górę, trzeba mocno docisnąć.
Z Wiśniowej jadę już w stronę Myślenic. Mogłem jechać tutaj przez Kasinę prosto do Dobczyc, no ale wolę tutaj pokluczyć, no i zobaczyć Jezioro Dobczyckie. No a z tamtej strony miałbym tylko podjazd pod zamek, który zresztą i tak dzisiaj odwiedzę. Jestem już bardzo blisko Jeziora Dobczyckiego. Jadę w zasadzie wzdłuż linii brzegowej. Jezioro jest po lewej stronie. Zobaczymy, czy uda się tam zjechać. No bo droga tutaj prowadzi bardzo blisko w którymś momencie. A jeśli nie, no to dojadę już do Dobczyc przy zamku. Odpocznę na pewno dłużej, bo takiego długiego pit stopu no jeszcze nie miałem. Skończył się podjazd, teraz będzie zjazd. dziesięć procent w dół. Bardzo mi się to podoba.
Po lewej mojej stronie Jezioro Dobczyckie, ale niestety nie da się tam zjechać nad brzeg. Teren jest bardzo dziki, zarośnięty. Kilka prywatnych domów, ale nie będziemy nikomu do ogrodu wchodzić. Podjazd był niełatwy, to trzeba przyznać. Także trochę się zmęczyłem, nie ukrywam. Ale za to bardzo urocza droga. Zwłaszcza teraz jesienią, więc było warto. No i kolejny podjazd przede mną. Dość wymagające to Jezioro Dobczyckie. Tego się trochę nie spodziewałem. No ale nie ma wyjścia, trzeba jechać. Za chwilę już będę przy zamku. No i już nie mogę się doczekać tego odpoczynku.
Zamek w Dobczycach zdobyty, teraz czas na zasłużoną przerwę. No jak widzicie, sporo ludzi, trudno się dziwić, bo pogoda ładna, więc wszyscy chcą to wykorzystać. Ja do zamku i na zaporę wjeżdżać nie będę, no bo czasu mam już niewiele, dzień trochę krótszy, więc trzeba to wziąć pod uwagę. Teraz przez Lipnicę Murowaną będę już wracał do Czchowa. Teraz chyba będę miał fajny zjazd z widokami na Beskid Wyspowy, no właśnie, nie wiem, czy to będzie widać. Ja to widzę, bardzo przyjemny widok. Teraz właśnie zjeżdżam, potem będę skręcał w lewo, no i już w stronę Łapanowa się udawał. Kolejny podjazd, tym razem z Trzciany do Muchówki. Bardzo ciężko, ale za to ładne widoki. Na szczęście ruch jest niewielki, więc kręcimy. Czas powoli zamykać pętlę, dojeżdżam już do Lipnicy Murowanej, potem przez Tymową już będę zjeżdżał do Czchowa. Mam nadzieję, że przyjedziecie kiedyś na Karpacki Szlak Rowerowy. Ja się z wami żegnam. Pozdrawiam was tradycyjnie bardzo gorąco. Kręćcie dużo, jak zawsze bezpiecznie. Do następnego razu. Cześć!